Witajcie w trzeciej części.
Dzień dobry.
Dzisiaj jesteśmy na najlepszej części, tak?
Totalnie najlepszy, który już trwa od wczoraj właściwie.
I
Wyjechaliśmy przez Kabelvåg.
no i dzisiaj pogoda w końcu jest taka fajna.
Tak jak trzeba, tak jak trzeba. Wczoraj właściwie było tak, mieliśmy jakieś dwanaście godzin czekania na wyjazd w ogóle z domu. Z tego względu, że od rana padało. Właściwie padało od y, dwóch dni, ale wiadomo było wczoraj już rano, że to się musi gdzieś wypadać do tej godziny popołudniowej, jak już wieczornej. Początkowo pokazywało do siedemnastej, potem przedłużyło do osiemnastej, dziewiętnastej, dwudziestej, aż w końcu o dwudziestej trzydzieści wreszcie ruszyliśmy na trasę. No i była to trasa, to co...
I, i najbardziej epicki fragment się zaczął.
Tak, najbardziej epicki fragment i, znaczy nie lubię tego słowa epicki, to jest straszny amerykanizm, to jest strasznie nieładny, ale najbardziej spektakularny, najbardziej niesamowity, wspaniały, widowiskowy.
Dobrze. Widowiskowy. Co dzisiaj?
Yy, jeszcze dalej do O, do najdalszej miejscowości na końcu.
Tak. Do O, które pisze się A.
Tak, to jest yy, ciekawe, bo jest litera A z kółeczkiem na górze, czyli też ta O, yy, w szwedzkim, w norweskim języku tak samo. Yy, I to jest ostatnia litera alfabetu. I też od tej właśnie ostatniej litery alfabetu nazwana jest miejscowość O, która jest na końcu drogi E dziesięć i na końcu y, całych Lofotów.
Ja się śmieję, że to jest A i stamtąd wyjeżdżają wszystkie pociągi zadań matematycznych. Więc A do B.
Z A do B.
Tylko pytanie, gdzie oni mają tu B.
Nie ma B, niestety nie ma B, jest tylko O, także, także tam dzisiaj jedziemy. To jest też jednocześnie najkrótsza nazwa miejscowości na świecie, ale jest też chyba gdzieś drugiego, z tego co pamiętam, albo w Szwecji, albo w Norwegii, też gdzieś w innym miejscu, natomiast to jest najbardziej znane właśnie z tego względu, że jest na końcu mapy.
Także lecimy traskę do O, pisane A, z Reine i, i co? No i podziwiajcie widoki. Będzie super.
Będzie ich dużo.
I dojechane. Teraz szybko.
Zrobię zdjęcie kolejki do A.
Teraz jest kolejka ustawiona do zdjęcia. Kto następny? Najbardziej oblegany znak drogowy na Lofotach.
Ile masz już zdjęć, Maciej, tutaj?
Ja mam dwa, ale, ale uczestnicy mojej jazdy mają bardzo wiele.
A z czego słynie jeszcze ta miejscowość może?
Z czego słyszę, że jest ostatnią miejscowością, e, ostatnią miejscowością tutaj na całym szlaku E dziesięć. E, I akurat nie z tej miejscowości, a z Myskonos, który jest wcześniej chyba prom do Bodo. Można jechać sobie ciężarówką, samochodem, rowerem, czymkolwiek do końca. Przejść na prom i przypłynąć sobie prom jakieś sto kilometrów na południe i wybić, czyli tam.
Czyli tam, dzisiaj
Tam jest Bodo, miejscowość, która, która jest w sumie największą miejscowością tutaj części Nordlandu.
na archipelagu.
To jest Nordland, to jest część tutaj region wysunięty, właśnie Narvik chyba już jest pod Nordlandem, tak, natomiast jeszcze jest Troms og Finnmark.
Od Narwiku.
Troms og Finnmark jest, ma stolicę w Tromsø. I granica między tymi regionami się bardzo tutaj mocno zawija, w związku z czym czasem jesteśmy w Troms og Finnmark, czasem jesteśmy w Nordlandzie, tak na zmianę za chwilę. I śmieszne jest to w sumie, że stąd do Troms og Finnmark jest bliżej, ale siedzibę urzędów masz w Bodo, który jest sto kilometrów stąd, po drugiej stronie w ogóle fiordu na północ.
Nieźle. Ja czytałem, że podobno w A można zobaczyć suszarnię na ryby.
No to jest pod co chwilę, bo to jest suszarnia ryby liniami właściwie, bo już nie ma ich.
Aczkolwiek żadnych ryb nie widziałem jeszcze.
One są suszone zawsze na wiosnę.
Nie ma. I jak to w ogóle wygląda?
Yy, wiszą sobie dorsze, małe takie głowy otwarte, suszą się na wietrze morskim. No i potem są pakowane w takie najczęściej plastikowe, hermetyczne opakowania, kosztują strasznie dużo pieniędzy yy, i są dobre.
Okej. Może spróbujemy.
Yy, no, pasowałoby.
Jak jeszcze będą gdzieś. A teraz idę zrobić sobie zdjęcie, jak już kolejka się ten skończyła.
Tak jest.
Ale tu jest ładnie. Gdzie my jesteśmy? Koniec świata.
Tak.
Prawie jak skała w Calpe. Tylko nie ma tych mew wszędzie.
Trochę jest. Tu jest więcej komarów, ale nie teraz, wieczorem bardziej są komary, natomiast to jest najdalsze miejsce, do jakiego możemy jechać drogą tutaj w tym, na tym archipelagu, bo wyspa, jak widzicie, się kończy jeszcze tam dalej. Tam się kończy archipelag jeszcze, jeszcze hen, hen daleko. I na jednej z tych wysp, tej chyba pierwszej widocznej, co pamiętam, ale drugiej też tak samo.
Ta w, ta w chmurach, czy to dalej tam?
No obydwie, obydwie są, są, są yy, obydwu mówię właściwie. Na tych wyspach są duże kolonie maskonurów, tych takich fajnych ptaszków z takimi fajnymi dużymi dziobami tutaj.
I w tym momencie lata się na skałach i to sobie solidnie latają to wszystko. A tutaj mm, nie, to nie chyba jest jakaś może jedna malutka wioska w jednym miejscu, ale nie jestem pewien, raczej nie ma tam nikogo.
A mieszka tam ktoś w ogóle?
Ale się tylko dopłynąć łódką, nie ma żadnej drogi oczywiście.
Albo rowerem wodnym.
Albo rowerem wodnym oczywiście tak samo. Natomiast droga jako taka kończy się nie tutaj, tylko trochę wcześniej tam na naszym parkingu. Na szlaku.
Tak, bo to nie jest do końca droga to, co tutaj przeszliśmy przed chwilą. Maciej, czemu nie zostawiasz pod knajpą roweru?
Proszę?
Czemu nie zostawiłeś roweru pod knajpą, tylko tutaj?
Bo to jest niebezpiecznie. Może zostać bombą.
No tu mogło być bombardowanie przy murku. <laughs> Dobra, idziemy na kawkę.
Mhm. Cynamonkę.
I cynamonkę.
Nie? A, dobra. To jest przypływ, nie? Jak jest odpływ, to się robi pięć i pół kilometra dalsze.
No ilość fotogenicznych kadrów i zdjęć wzrasta.
Za każdym zakrętem coraz więcej.
No.
I przy każdej nodze. Rok temu jak tu byłem, byłem tu później, wieczorem, chyba gdzieś koło północy prawie.
Księży, księżyc był w innym miejscu.
Tak, i był odpływ. W związku z czym ta plaża ciągnęła się przez jakieś pięćset metrów. Właściwie do tamtego cypla była woda, tylko. Wszystko inne to było, to było, to był piasek.
Piasek.
Jest przypływ, więc woda sięga aż do końca. Tylko dość, dość niskie, yy, łagodne zejście do tego brzegu, więc
Jak na tym, jak na Helu.
no tak, to, to, to się bardzo mocno wysuwa.
Prawie jak Zatoka Pucka.
Tak.
Tylko mniej...
Tylko ładniejsze góry dookoła.
Tak, większe góry.
Jaki kraj, jaki kraj, taka Zatoka Pucka.
<laughs> Jaki...
A kampery upakowane jak u nas pod Lidlem.
Ale w Pucku też są kampery.
Wiesz, są, są to.
Stoją. Nie no, Maciek, powiem ci, że sztos. Wyjazd genialny. Uwielbiam.
Dopiero połowa.
Jeszcze
No chyba, chyba mój top. Tam też tak fajnie zielono.
U mnie to jest niezmiennie od trzech lat top numer jeden absolutnie.
Także jak myślicie, kto pojedzie na następny wyjazd z mjprotourem do Norwegii na Lofoty, to na pewno będzie to Maciek.
W zeszłym roku było tak, że w trakcie trwania wyjazdu yy, zapełniała się właściwie lista na tegoroczną edycję. Także jak ktoś chce się wybrać, to zapraszam.
No koniecznie.
Szybko.
Jeszcze się nie zaczął, a już się skończył.
No, jak ktoś myśli o fajnym czymś nieoczywistym, to to jest bardzo dobra opcja.
Buongiorno.
Dobrze, dojechaliśmy, to teraz y, szybkie pięć sekund i idziemy gdzieś tam. Cyk.
Na czterysta osiemdziesiąt cztery mochy.
Reinebringen, czyli schody do nieba. Taką wycieczkę nam tutaj Maciej zorganizował na sam koniec dnia, albo początek, bo godzina jest dwudziesta druga już prawie.
Mm. No jeśli zaczniemy schodzić, to będzie może początek kolejnej dwudziestej.
Już będzie pierwsza.
Ewentualnie.
I idziemy tam na górę.
Eee, Maciek chodził bez namiotów, ale w butach.
Tak.
Tam gdzieś są schody i tam musimy wyjść na samą górę.
Tu, muszę powiedzieć najpierw być morza, a potem potem dalej.
Cyk, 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 cyk.
Kurwa, Rysiu przejechał po mapie i już był.
Już byłem, mogę wracać. I tu według tego, co jest napisane, to mamy tak. Dwie, cztery godziny podobno.
Co? Dla Japończyków w klapkach.
Dla Japończyków. <laughs>
No ale serio, przy tym poważnie, nie?
No tak, no chodzą. E, no tak do godzinki, pół godzinki.
O, jest Pablo. Jak tam było dzisiaj?
czterysta czterdzieści osiem metrów przewyższenia, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem schodów i mniej więcej kilometr sto metrów na szczyt.
Same. No.
Na najpiękniejszy widok na Lofotach.
czterysta pięćdziesiąt metrów. Tak.
Nie sądziłem, że o jedenastej w nocy będę kiedyś musiał zakładać okulary przeciwsłoneczne, żeby mnie nie raziło.
A że jedenasta jest?
Co?
Faktycznie, za dziesięć jedenasta, rzeczywiście.
No.
No.
Także jeszcze godzinka, słońce jeszcze zejdzie troszeczkę niżej, a potem odbije znowu do góry.
Tak jest. Tutaj do dwudziestego pierwszego lipca mniej więcej jakoś tak, jak zachodzi w ogóle.
Mniej więcej. Kawał spinaczki, kawał drogi. Piękna sprawa.
Super rzecz, naprawdę.
Jak będziecie tutaj, to koniecznie dużo ludzi.
Koniecznie. Koniecznie w ciągu dnia, bo to jest bardzo dużo ludzi. Jest sporo Japończyków w klapkach albo w Jakiś tam obrót generalnie mało górskim.
On żartuje.
Yy, nie, ale poważnie.
Żeby przyjść tutaj w ciągu dnia?
Yy, w sensie, że nie iść w ciągu dnia właśnie, tylko właśnie iść wieczorem, bo no, wiesz, no, jest, jest dzień polarny, ludzi jest mało,
A, okej. Szczególnie w czerwcu, jak jest właśnie tak fajnie. No, a teraz już nic nie mówimy. Dzięki, dzięki, że jesteście i teraz widoczki.
tylko patrzymy widoczki.